Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. No w końcu przyszedł czas, aby uwarzyć jakieś piwko. No przyznam szczerze, że nie mam za dużo czasu na warzenie piwa, no ale dzisiaj jest ostatni dzień, abym zdążył uwarzyć piwo na katowickie bitwy piwowarów, w których będę występował 16 marca z piwem Roggenbier. Wszystkich zapraszam do Absurdalnej. Piwo robię na totalnej wyjebce, na totalnym spontanie. Jak powiedziałem, już nie mam czasu za dużo, aby warzyć piwa, a i z chęciami też nie za bardzo. Tak więc co? Receptura z internetu, drożdże suchary nierozkręcone, słody kupione, ześrutowane, no po prostu, no i uwarzone piwo w ostatniej chwili, tak? No na takiej wyjebce nie warzyłem jeszcze piwa, nawet z Beersmitha tutaj nie korzystałem, tak więc no nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, mam nadzieję, że aż takiej chujni nie będzie. Jak nie zajmę ostatniego miejsca, to będzie naprawdę zajebiście. Ok, pokażę Wam, z jakiej strony tutaj skorzystałem i jaki w ogóle skład jest, jaki jest zasyp. W ogóle tego wszystkiego, nie wiem, czy to będzie widać. Pewnie nie będzie. Znając moje szczęście, to... Czekajcie, tutaj to... O! Taki zasyp jest, moi kochani. Nie wiem, jak to widzicie, chuj tam z tym. 2,72 kg słodu żytniego, w moim przypadku ze Strzegomia. 1,25 kg słodu pilzneńskiego z Weyermanna. 1,25 kg słodu monachijskiego z Weyermanna. 408 gramów Karamunich z Weyermanna i 57 gram Karafa Special 2 z Weyermanna też. Do chmielenia użyjemy Tetangera na goryczkę na 60 minut 24 gramy i czeskiego saza na aromat na 15 minut 7 gramów. Drożdże tutaj są podane płynne drożdże, ja z płynnych nie skorzystam, tylko skorzystam WB06 ze sucharów. No i wszystko robię tutaj według tego opisu, tak?
Zacieranie w temperaturze 68 stopni. Później wysładzać będziemy wodą w temperaturze 77 stopni, aż uzyskamy około 24,5 litra, 10,5 plato. Aha, bo celujemy w ogóle w 13,5 plato. Niby ma odfermentować do 3,6, alkohol 5,3, IBU 17. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, 90 minut gotować będziemy. Na ostatnie 60 minut chmiel na goryczkę, później na ostatnie 15 minut chmiel na aromat i mech irlandzki. Ja mam mech... <coughs> Oh, sorry. Ja mam mech irlandzki, ale jest przeterminowany. Ale i tak go wpierdolę. Jak mówiłem, piwo na totalnej wyjebce, więc i przeterminowany mech irlandzki wrzucę, bo myślę, że nic się raczej z nim nie powinno stać złego. No i później po gotowaniu ochłodzić do 17 stopni Celsjusza. No nie wiem, czy uda mi się aż do 17 schłodzić. Z doświadczenia wiem, że poniżej 20 jest ciężko zejść, no ale spróbujemy. No i zadamy drożdże w tej jak najniższej temperaturze, w okolicach właśnie 17 stopni. No i będzie sobie fermentować przez 10 dni. Będzie fermentować, później nagazujemy. Na kalendarz zobaczymy. Dzisiaj jest 25, czyli tutaj zaczynamy, tutaj się zacznie fermentacja, czyli do 4 będzie jeden tydzień i do 9 będziemy to fermentować nieprzerwanie. No i 9 zabutelkujemy, tak żeby na 16 na bitwę w przeciągu tygodnia powinno nagazować się. Czy się nagazuje, chuj wie, nie wiem, ale raczej chyba tak. No tutaj będzie dość wysokie nagazowanie, level 2,5 do 3, ja tak na 2,7 dam te nagazowanie. Tak więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No okej, wstęp jakiś już jest. Oczywiście korzystam ze strony Brew Your Own. Strona, którą podpatrzyłem u Tomka Szuca. Widziałem, że też korzysta z niej, więc weszłem na tą stronkę, pochodziłem sobie troszeczkę. No i bardzo fajna, bardzo ciekawa strona dla domowych piwowarów. Polecam. No i z tej strony właśnie tą recepturę wziąłem. Dobra, spotkamy się w kuchni.